Aha, czyli już te ściany, że tak powiem, runęły i nam się miasta połączyły. Na szczęście jest tutaj zapisane wszystko, co nie? Kunlun nawet jest. Kunlun to było tam, gdzie był ten ee, smocza pięść. Okej.
Jejku, nie czuję twarzy.
Myk.
Ojej, już tak późno?
A, uuu, to dla mnie!
Czy e, Statua Wolności nie wygląda jakoś dziwnie? Nie? Zdaje mi się?
Może to to rozrzedzone powietrze?
O, i automatycznie mi wybiera tego, co potrzeba. Zarąbiście. Dobrze to ulepszyli, bo tak to się szukało trzy godziny postać.
Przypominają o życiu pełnią życia.
Dobra, chodź tu, ziomeczek.
Otwierają bar mleczny tuż przy moim wydziale. Żegnajcie przydługie wykłady.
A jeszcze tu mamy. To chyba grunt.
Dwa. Dwa.
No to Spider-Woman wpajęcza do akcji!
Chyba nas znowu nie zaatakują, co?
Przydałby mi się teraz superbohater.
Ojej, poszłam po suszarkę, żeby odmrozić pana Sopla z jaskini, ale jakoś nie dotarłam. O, ta skała wygląda jak moja
Elo.
Ej, dzięki! Jak te superłotry śmią zadzierać z najbardziej elokwentnym bohaterem w świecie komiksów? Excelsior!
Hej, zechciej mnie wysłuchać. Stawaj i... Dzięki, losie. A więc za mną, naprzód!
Pozwoliśmy znaleźć komputer.
Ejże, oto i nasza zwierzyna! Rozprawimy się z obmierzłymi gryzoniami z całą surowością. <laughs> Nie brak ci serca do walki.
Co on robi?
Cóż to za... Spokojny rechot, albowiem minęło już zagrożenie. Susajcie do domu!
Aha. To nieźle.
Zagrożenie minęło. Czy zdołasz znaleźć drogę do swej kałuży? Uczono nas w jednej szkole, ale nie wygląda na to, żeby pamiętała. I to po tym, jak wciąż pożyczyłem jej zielone kredki. Zaprawdę z pokorą przyjmuję takie słowa, królu. <clears throat> Powtórzyłbym, co on rzekł, ale niestety ludzka mowa nie przekaże treści. No bywa. Wra- Zacny bój. Skoro kraina... Ale to sprawa na...
Nieźle, to raczej nie zaszkodzi.
Tylko dostałem żabojada serialnie. Dajcie chociaż złoty klocek na pocieszenie. Tak chcę odblokować pomnik średniowiecza Agle. Co za to dostanę?
Tyle? To niezły pomnik. Wiecie, co na pewno powinni poprawić? Te zaznaczenie chillowane. Zobaczyć po minimapie. Aha. Witam, z tej strony Apoll, witam w kolejnym odcinku LEGO Marvel Super Heroes dwa. Jest to odcinek szósty. E, tym razem będzie misja na Dzikim Zachodzie. A przed misją będziecie taki mieli mały wstępik, nie? Jak widać, już udało mi się podblokować. Trudno było, ale udało się. Anglię też odblokowałem. E, I zrobiłem, jak widać, kilka misji tutaj, gdzieniegdzie. Oczywiście misjami na sto procent zajmiemy się przy krótszych misjach albo w późniejszym terminie. To niezłe Asgardy. I czemu one płoną?
Jesteśmy na miejscu, nie? To gdzie oni łażą? A co ważniejsze, gdzie moje zasilanie?
Tam chyba jest jakiś saloon.
To niezłe drogi.
Zajrzyjmy i popytajmy.
Saloon. To niezły miks technologii. Jak widać, przeważa oczywiście technologia z jakiego landu, ale są też takie miksy.
To ten miejski saloon? No to wkroczmy w progi i zobaczmy, co mają.
Najpierw komputerek.
I może przy okazji coś mocniejszego, co?
Jam jest Groot.
To niezły gród. Zbagował się. Kontynuować tryb fabularny oczywiście. I kolejna cutscenka.
Nexus zniszczony przez Kanga! I to jak donoszą źródła z pomocą Avengers. Oczywiście zrobili to całkiem nieświadomie, ale nie w tym rzecz, ludzie. Ponieważ bohaterowie pokonali strażnika Nexusa, Mentinga, Kang mógł go rozbić w drobny mak i zjednoczyć wszystkie strefy czasowe Chronopolis. To i dobre, i złe wieści. Dobre, bo możemy opuścić Manhattan i sprawdzić, czy gdzieś w okolicy są dobre miejsca na grilla. Złe są takie, że reszta Chronopolis może się teraz dostać tutaj i zacząć sobie urządzać sprawdziany, żeby ustalić, kto ma się zmierzyć z Kangiem. Okej, Avengers, popsuliście, więc jak planujecie to naprawić? Ha, podobno wysłali drużynę na Dziki Zachód, żeby znaleźć źródło mocy do wzmocnienia jakiegoś dziwnego rodzaju sygnału spoza Chronopolis.
To niezłe plucie w karty.
Makao! To nie jest żadne Makao!
<laughs>
Oż ty w dziuple kanciarskie to!
Wygrał.
E, no, ale sekundkę.
Gamora!
Daj mi swój skaner. Mieliście tu podobno pobierać odczyty.
No tak! Totalnie pobierałem, ale Drax znalazł ten lokal, no i była muzyka i...
I tortilla.
Ach. Musimy znaleźć emiter jonów ujemnych.
Czyli Strażnicy Galaktyki znowu razem.
Ruszcie i zacznijcie szukać.
Jak to działa?
Widzisz to migające? Jak nie miga, to nie masz fantu. Jak miga...
Ale to kłamie. Niczego nie ma.
Nikczemnicy! Co? Co to jest?
To, mój puchaty kolego, jest nasze zasilanie.
Jestem Modok! Najwyższa forma interfejsu człowiek-maszyna! A co ważniejsze, władza!
Nie w moim mieście.
Czy to jest?
Nie pytaj, dziwny jest ten świat. To dalej!
Co to jest Kapitan Ameryka wersja Dziki Zachód?
Nikczemników! pięćdziesiąt tysięcy zielonych pierwszemu kowbojowi, który zakuje kryminalistów!
To niezły modoczek.
Zielonych? Ale to chyba nie ma nic wspólnego z Gamorą, prawda?
Ach, no to trzeba odłożyć szukanie emitera.
Wybaczcie, zacni kamraci, czy ten szop właśnie przemówił?
No, czemu zawsze ja jestem tym dziwnym? Wiesz, masz tu też dwójkę kosmitów.
Wybacz mu, ma ciężki dzień.
<laughs>
O, yy, przepraszam więc.
Dobra, co my tu mamy? Śmietnik składamy, tak? Nie, super śmietnik. A, i kupiłem dwa iks poza odcinkiem, hehe. Dobra, witam po w sumie dla was chwilowej przerwie, ale wyczyściłem wszystko. Teraz lecimy z to, co znalazłem. Dobra, to, co znalazłem. Trochę nie po polskiemu chyba. Dobra, co my tu mamy? Okej, kręcimy gałeczką. Okej, jakiś robot nam rośnie. Tak, robot. I mamy kolejny minikit. Aha.
To... <laughs> No i to, to ja rozumiem.
Ja też.
Chodź do tatusia.
Tylko teraz jak to zrzucić? Więc co, budujemy i na Modoka.
Aha! Już mi się podoba ten elektrowichajster.
Co? Okej.
I muzyczkę mu zagramy zaraz.
Co to?
O nie, to tancerze.
Moje panie! A! Dość! To bardzo delikatny sprzęt!
Teraz mamy okazję. Na niego!
Na tancerza. Czekaj, nie, wróć.
Au! Co to było?
Elo.
A! Kto śmie atakować wielkiego Modoka? Nic nie przetrwa mej psionicznej potęgi!
Moja mama. To niezłe modoki. Ja cię zgładzę. Ej, halo, wróć.
A! Pożałujecie!
No nie go dobrze. Po podłodze go, dobrze. Ja ci dam modok. Co, zdjęcia robi? Selfiacze jak nic, ała. Te selfiacze bolą. Chodź tu. Masz, masz, a, masz, masz, masz. Ła. Boli. Elo. Myk, myk, myk. Nie dostaniesz mnie. O Jezu, dostał mnie. O, jednak nie.
Czas na krótki antrakt, ale bez obaw. Moi mali przyjaciele chętnie was zabawią.
Aha. No nich. Ucieczka. Jeden kaktus. Nie gadaj, że przegapiłem misję. To niezły prawdziwy wyznawca.
Otworzyć drzwi!
A, skąd ta wasza nachalność? Teraz naprawdę się wściekłem!
Ja też. O nie! Kaktus, kutasa, znaczy kaktusa zbudowałem. Jestem tu. Pyk, pyk, pyk. Zanim się koleś obróci, to... A, pierdnął. No nie! Znowu. Proszę mi nie pierdzieć. Czy nabiję tym szopem? X D. Czemu Kapitan Ameryka tam tańczy? No nie! No i znowu pierdnął. Co za gość. Hua, hia, hia. No i kolejna cutscenka. Weszedł mi... Trochę wyszedł mi nogą w głowę, ale spokojnie.
Nic nie przebije mej psionicznej osłony!
Choć trudno mi to przyznać, Modok ma rzeczywiście dobrą osłonę.
Racja to? Tako myślę, żeby się nam zdała jakaś...
Systemy na pełną moc!
Jak to się mówi, czasami kobieta wchodzi komuś w głowę, nie?
Myślę, że coś znaleźliśmy.
Na to wygląda.
A tu jest inaczej.
Gamora, myślisz, że dasz radę tym mieczem?
Stopa wchodzi w głowę. Dawać go. I myk go. O, to to. O kurna, jaki dziki zachód.
Niech was! Mój fotel zagłady! Czy wy wiecie, jak go trudno naprawić?
Fotel zagłady.
Uuu, chyba już ledwo zipie, partnerzy.
Ale nie zbliżymy się do niego, o ile... Co jest na tym balkonie nad nim?
Fotel zagłady. Do, to. Ja chcę nagrodę. O nie, kurczaki!
Dziobami! Poszły!
Nie, tylko nie kurczaki. Koniec misji?
Nie po twarzy!
Wy potwory!
Straciliśmy sygnał.
A co z tym lepszym kapitanem Ameryką?
A co to kogo? Pewnie sprząta niedobitki bandziorów. Chodźmy po ten emiter.
Tam jest grunt!
To niezły grunt.
Super!
To dlatego grunta nie było. O nie, wpierdziel.
Okej, wy szukajcie dalej. Ja ocalę drewniaka.
Zgoda. Spotkamy się w posiadłości.
Mm. Jam jest grunt. <laughs>
Wiedziałem, że skąd znam ten pociąg. Zbieraj się, Arizona Eni. Mamy drani do wyłapania.
Ano mamy, Kid Colt.
Kid Colt?
<clears throat> Mógłbym się zabrać? Oni, oni mi właśnie zakosili szopa. I jego krzak.
A pewnie, słonko.
<laughs> Jego krzak.
Jak ci nie będzie ciasno.
Ciasno? Pani chyba raczy żartować, prawda?
Kto, kto ogólnie to są za postacie?
Nie spadnij, słonko.
Arizona Ani i Kid Colt. Nie wiem, nawet nie wiem. Ale pewnie musieli być w komiksach.
Wszystko gra, słonko? Chodź, ja ci pomogę.
Dobrze, żeś nie spadł, kolego!
Ta, dobrze. Swoją drogą trochę już nie jechałem pociągiem.
A, gustujesz w dyliżansach, tak?
Eee, coś w ten deseń.
Dobra. A co będzie, jak tu spadnę? O, mogę tu spaść. Okej. Dobra, tu też mogę spaść. Jaki mam to wrócić? A wiem, tak. On może latać, Jezu Chryste. Jednak nie może. O nie, to flet.
A, niech to! Trzeba to będzie jakoś ominąć.
Najwyraźniej. E, a w ogóle mógłbyś mi przypomnieć imię?
Colt! Kid Colt! Wedle niektórych poniekąd bandyta.
Co? Ten Kid Colt? Wow!
Jaki Kid Colt?
Stary, ile ja się o tobie naczytałem! Wiesz, ja też jestem całkiem legendarnym bandytą. Nazywają mnie Star-Lord.
Eee, wybacz, kto?
Eee, no tak.
Chyba trzeba wziąć się do roboty.
Powiem szczerze. To niezły, nieźli bandyci. Dobra, Miss Marvel. No niestety tego nie zrobimy. Jestem idiotą. To niezły fletostan. Myk.
Pan to masz zabaweczki, panie Star-Lord!
Bywa, że się przydają. To przechodźmy.
No to niezłe przechodzenie będzie. O, o, pyk, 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 pyk. Ale szybko ten hajs napindala. Nie, panie Star-Lord, nie spadaj. Łatwo.
Tego to raczej nie chcę powtarzać.
Co ty gadasz? Będzie niezłe powtarzanie. A, dobra.
O, to nie wygląda na bezpieczne.
Uważaj, Star-Lordzie, żeby nie wpaść w te płonące pierścienie!
Ale ja chcę wpaść w te płonące pierścienie. Dobra, zaczepiście. Okej. Tam mamy drugi balonik, tylko nie wiem, czy dam radę go ogarnąć. Teraz.
Ej, pomóż mi tu, możesz?
Nie. <laughs> Normalna akcja. Poczekajcie, bo tu jest Stanley. Może go najpierw uratuję. No, jej.
Nie ma wątpliwości, Stan the Man Lee to król cameo. Excelsior!
Pomogę ci. O nie, ucieczkę zrobił. Dobra, nie spadnij tylko. No i elegancko. To się nazywa rozpindol. Elo.
Kurde, kto składał ten pociąg? Świr jakiś.
Ale co masz na myśli? Przesuń się, złapię żelastwo na lasso!
Czekaj, to on ma lasso? Z W. Jak on ma lasso, to może... Pyk. Może to rozpindolić. Ciekawe, co z tego wypadnie. O!
A co my tu mamy?
Minikidek. Nie. Nie mogę się za długo zastanawiać, widzę, bo jestem słaby inaczej w te klocki. Dowodź tu losem. Pyk. To niezły dziki zachód. Ja powinienem kompilację swoich upadków robić.
Ha! To twoja ostatnia stacja, Kidzie Kolcie. Śmieszne, Corbett, bo moim zdaniem to ty się dziś wykoleisz.
To niezły Kitty Kolty.
Uuu, pociągowe żarciki. Mogę też?
<laughs> Nie. Dowodź go, Kita Colta. Spodaj stąd, to nie miejsce dla ciebie.
I dokąd znowu zmykasz, Corbett? Nie ukryjesz się!
To niezły cyrkowcy.
A, jak miło, że zajęliście się moim listem gończym. No, tylko kokardki brakuje. Jestem krok bliżej do pełnej kolekcji. <laughs>
To niezła musi być kolekcja. Już wiem, co trzeba tu zrobić.
O raju! Misiek w klatce? Kto to wymyślił?
Zaraz go uwolnimy, spokojnie. Ohuhu, ale przywaliło. Biegnij! Uwolnić orkę pięć. Aha, pomógł nam.
O, no proszę, Misiek nam pomógł.
Ha! Podziękowania, prezydent Bear!
Prezydent Bear?
Na razie mniejsza z nim. Ładuj się do działa! Mam pomysł.
Dobra, tu mamy kolejnego Lockjawa. No niestety nic na razie nie zrobimy, ale mam tak. Star-Lord.
Rany, będzie bolało, prawda? Nie powiem, żeby mi się to podobało.
Przestań kłapać i ani drgnij, partnerze!
Dobra, partnerze. I kolejna cutscenka.
Pokonacie mnie! Ja Modok i nic mnie!
Aha, tylko nie kurczaki.
<laughs>
Jam jest Groot.
Miła grupka.
Jam jest Wojtek.
Ano prawda. Ale Cukiereczki.
Kto to był?
Iha!
Jam jest Groot.
Też tęskniłem. Szkoda tylko, że nie zdołaliśmy dorwać tego sprzętu, zanim przeminął z kurczakami.
Znaczy tego?
Szopie, brachu!
Nie.
Gdyby nie twój zapaszek, to mógłbym cię ucałować. Okej, to jak wrócimy?
Aha! A, o, o, o!
O nie. Nie, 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 nie.
O nie! Zmniejszanie ekranu, taki bardzo strachliwe. Bardzo dziki zachód, odblokowano osiągnięcie, czyli kolejny achievement za misję. O kurcze! <laughs> To niezłe kurczaczki. Dobra, mamy kolejny złoty klocek za przejście, drugi za sto procent, co jest też raczej oczywiste i było oczywiście łatwe. Z tym dwa iks już. Kolejne pieniądze, od razu mi z dwieście tysiaków wleci. W sumie to trzysta. Genialność. I kolejne minikitki. pięć tym razem to chyba jest rekord. I Stan Lee.
Excelsior!
Czyli kolejny złoty klocek. No i mamy kolejnych odblokowanych bohaterów, czyli jeden randomowy. Kapitan Ameryka Dziki Zachód, to było raczej oczywiste. Kid Colt, no bo nim graliśmy, to też jest raczej oczywiste. Kapitan Corbett, na stałe go odblokują? Tak, chyba na stałe, no czyli tego złoczyńcę, co pokonaliśmy. Modok, też na stałe, czyli elegancko. A, czyli ten losowy to było kłamstwo. To smutne troszeczkę. Dobra. I kolejna cutscenka.
Jak
I kolejny Kapitan Ameryka.
Ruszyć na Kanga.
Takoż. A jego cytadelę otacza niezłomna bariera.
Wow! Halo tam! Mamy towar!
Ten koniec jest radioaktywny, geniuszu!
Hej, ostrożnie, nie możesz...
Patrz, dryblasie, jak sparować dynamiczne rezonatory z akceleratorem subneutronowym?
Ale to może spowodować naruszenie pułapki magnetycznej, co?
Oj tam, oj tam, czarnowic. Voila! Odbiornik jak ta lala!
Halo?
Kosmo, dobry pies! Nadajesz z Nowhere?
Kosmo odebrał subchronalnego alarma. Krasawica chciała pomocy.
Krasawica?
Kto to jest kurwa Kosmo?
Czy ten pies nie żyje na wielkiej głowie Celestiala? Coś o takiej energii mogłoby nam pomóc z obroną Kanga.
Jesteśmy poza czasoprzestrzenią, a do Chronopolis raczej nie ma wejścia.
Nie, Hank, ale można je stworzyć. Użyć międzywymiarowego Nexusa. Być może znajdę pradawny czar, który zespoli energię i stworzy przejście do Chronopolis. Choć nie bez zagłębiania się w bibliotekę.
Niezły pomysł, ale ta eksplozja była przepotężna. Części Nexusa pewnie rozsiało po całym Chronopolis.
Pewnie tak.
Zbieranie ich zajęłoby miesiące.
Tak. Albo ledwie chwilę, gdybyśmy mieli wszech spojrzenie Heimdala.
Mamy tu Asgard, ale nie z czasów naszego Thora. Wygląda dość apokaliptycznie.
Miejmy więc nadzieję, że Heimdall wciąż trzyma straż na Bifroście.
Nie gadajcie, że to będzie z trójki przed zniszczeniem.
Dobrze. Stwórzmy dwie drużyny i odwróćmy losy tej walki.
I znowu dwie drużyny będą. Znowu będą dwie drużyny, które nam dadzą. Drużyna Thora, udaj się do Asgardu i poproś Heimdalla o pomoc. Albo zbierz księgę Vishanti Sanctum Sanctorum, czyli tam, gdzie urzęduje nasz kolega, czyli drużyna Spidermana, ale Sanctum Sanctorum to jest halo, to jest bardziej drużyna doktora Strange'a. O, wiem co. Możecie pisać mi w komentarzu na dole, jaki odcinek chcecie następny, czy z drużyny Thora w Asgardzie, czy drużyna Spidermana w Sanctum Sanctorum. Wy wybieracie, czy wolicie magię, czy apokaliptyczną asgardzką ziemię. trzydzieści łapek to następny odcinek w przeciągu trzech dni, pięćdziesiąt to w przeciągu doby, chyba dobrze pamiętam, tak. Więc piszcie, czekam, ale wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, byłbym wdzięczny i do widzenia.